28 sierpnia o godzinie 17 przyniesie ze sobą mały kamyk i to będzie bardzo taka delikatna, subtelne spotkanie. Będzie rabin z Katowic, który odmówi kadisz, będzie dużo różnych ludzi. Będzie szofar, który tam zagra przy tym getcie. Złożymy te kamyki. Kamyk jako symbol pamięci, żydowski symbol pamięci, czegoś trwałego i czegoś trwałego, wiecznego. I potem udamy się do bramy Cukermana na pierwszy minyan, czyli nabożeństwo od 70 lat. Bardzo, bardzo zapraszamy. Nasze motto, hasło przewodnie to jest: złóżmy 30 tysięcy kamieni dla 30 tysięcy Żydów z Będzina. Bardzo zależy nam na każdym, kto przyjdzie i przyniesie ten kamień.
Powiedz jeszcze raz, kiedy, gdzie, godzinę.
28 sierpnia o godzinie 17 Plac Bohaterów Getta w Będzinie, Warpie Kamionka.